Siemka. To jest mój trzeci odcinek. Chyba się w każdym odcinku inaczej witam. No dobra. Dobra, teraz przywitam się. Siemka. Dobra, nie wiem. Tak, spadłem tam z góry, będę musiał się wrócić. Albo mi się nie chce. Nie chce mi się. Potworów jak zwykle nie ma. I lagi znowu mam. O, chyba już. A i moja siostra młodsza siedzi tu koło mnie. Nie będzie się odzywała, bo się wstydzi. No ale dobra. Ała! Dobra, bo ona coś wygłupia się, teraz mnie w głowę walnęła. Czekajcie chwilę. Aż lagów nie będzie. Pewnie miałam dziwny głos. I mam. Dobra, i tak. Jak to... Co, czekaj, bo miałam... A, w tamtym odcinku, jak pamiętacie, nie było głosu, tak? Ale lagi dzisiaj mam! I za to właśnie bardzo przepraszam, bo wtyczka nie była do końca włożona od mikrofonu. No i właśnie tak... O. Szkielet? Nareszcie szkielet! Tylko żebym chciał tą skrzynkę otworzyć. Dobra, skaczę tam do szkieleta. Witam cię, szkielet. Jak go nawet walnąć nie mogę. Fajnie, dzisiaj będzie lagi na 102. Ten odcinek będzie tak się nazywał. Dobra, już ogarnąłem tą wieżę, bo naprawdę lagi są straszne. Mnie aż to przeraża. Nie, to będą lagi. Na pewno to ten odcinek będą się nazywać lagi na 102. W tym odcinku trochę podróżujemy. Jak zobaczymy Battle Tower, to zaznaczymy. No i tam przyjdę nie, poza odcinkiem. Która wspinaczka pod górę. Oby nie było Battle Toweru już żadnego. No, ale fajny teren. No to tu zamieszkał. No nawet mi się podoba, nawet nie. Wkurzają już mnie takie tereny. Nie chce mi się węgla No kurde, jeszcze spadłem niżej, tak? Do wody jeszcze do tego. Dobra, nie chce mi się... Tak, zbierać tego węgla, bo później będę miał paręnaście staków. W naszych podróżach, mówię wam, moich podróży, w moim Minecrafcie nigdy nie brakuje. Nigdy nie, naprawdę, nigdy nie brakuje węgla. Mi nigdy nie brakowało węgla i nigdy nie będzie brakowało. Więc idziemy dalej. Fajne drzewko, zetnę chyba. Jak będzie dało się ściągnąć, no to zetnę to drzewo. Ale boję się, że nie.
Szkoda, że mnie teraz nie widzicie. Byście chcieli. Dobra, dobra, dopływałem do tego. No nie, teraz. <laughs> A, no i moja teraz siostra mi komunikuje, że mam się spytać, czy byście chcieli Simsy. Tylko że jest mały problem, że nie mamy. Na razie nie mam. O, ta moja siostra mi komunikuje. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Chyba jej nie słyszycie. Bo moja siostra nie chce się wydawać. Ja jestem ready. Masz domek. Nie. Jeszcze nie mamy domka, to nie? Ludziska. Co tu się stało z tą mapą? Dobra, przejdziemy tak się granicą. Lagi mam straszne, ale dobra. To będzie lagi na 102 odcinek. No nie, w tamtych odcinkach takich lagów nie było. Bo teraz się teren renderuje znowu. Jak postawimy domek, już takich lagów nie będzie, mówię wam. Mogę wam oświadczyć, że takich lagów już nie będzie. A, i mówiliście mi, że mogę zrobić chyba... Znaczy, taka jedna osoba mi mówiła, nie powiem jego niku, że mogę zrobić plecak. Już, już. Tylko czy mam barwnik? Bam, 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 bam. To czekajcie. Dobra. Zmieniłem miejsce i tak. Słyszałem, że mogę zrobić takie coś. O, aha, dobrze. No tu mamy plecak już. Tylko że teraz jeszcze jaki kolor? Czy niebieski? Czy czarny? Niebieski chyba fajniejszy. No i takie zostanie. To mamy super. Mamy backpack. A i miałem małą przygodę, bo przez te lagi mnie cofnęło tam, gdzie to tą roślinkę rozwaliliśmy. O, no i jeszcze dirt. O, i widzicie, nic nie dostałem. Tak jak wtedy, gdy tą roślinkę rozwaliłem, zastopuję, no i wrócę się do tego miejsca, gdzie będę. Mówię wam, przez to się wszystko dzieje przez renderowanie Battle Tower. A, i będziemy też nagrywać. A, moja siostra ma nick Minecraft Torba 90... ile? 91. No i tak. Będę z nią też nagrywać na multiplayer. Jeszcze z moimi... No, z moimi kolegami, z mojej siostry koleżankami, żeby nie było, że moimi. But Tower. W skrócie Battle Tower. Tam coś widzę, to przejdziemy się tam. Zamek. Dobra, tu tam idzie. Battle Tower następny, czy coś takiego. Czekajcie, chwilę przerwa.
Sorki za przerwę, ale telefon do mnie dzwonił. Battle Tower to następny jest. O kurde, to... Tak się da? Tam jest domek. Ktoś naprawdę musiał mieć wysokie nogi, żeby tam wejść. Tak nie... Ojeju, to wygląda jak Battle Tower. Naprawdę. Nigdy nie widziałem takiej wioski. O kurczę, jaki Battle Tower. Jaka mini wioseczka. Ale jakie wyposażenie, co nie? Battle Tower, czy jakaś wieża? Drzewo, drzewko, drzewko, rośnie sobie drzewko. Tak śpiewam, to nie? Tak się wygłupiam, co nie? A niby taki jestem poważny teraz. Tak usiadłem sobie poważnie, co nie? Tak, siedzę, co nie? Ale się wygłupiam. Dziewko, dziewko, dziewko sobie rośnie. Dobra. Niech będzie. Mamy już 7 minut i 45 sekund. Ła, jestem punktualny. Czy nie? Czy zarazem mnie? Czy zarazem mnie? Powiedzcie mi. Czy dobrze powiedziałem? O nie, teraz nie, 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 nie chce mi się. Nie, proszę cię, nie, nie. Skoczę w przepaść, zabiję się. Wyłączę nagrywanie albo przerwę. Zrespię się tam, tam daleko, tam, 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 tam. No to chyba zapiszę to miejsce, żebym wiedział. F, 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 G. O, jeszcze chy dołożyłem. No i... Czekajcie, do mnie czatują już. Widzicie, spadam sobie w przepaść, la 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 la. To ja, to... Dobra, no to tak chyba skończymy odcinek. No to chyba już zakończymy odcinek. Bo jak nie będę spadał w nieskończoność z odcinkiem. Jak wyłączę nagrywanie, to się zrespię na górze, jak nie, no to umrę, to siema. Pa, pa. Albo nie, jeszcze nie skończymy takiego odcinka. Dobra, kończymy odcinek. Nie, nie, kończymy jak najszybciej. Pa, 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 pa. Pa, pa. Tak się nazywam. Pa, pa.